Cześć, z tej strony Krzysztof z Living Home, a przed Państwem moduł świetlny z kamienia naturalnego Lago. Tak jak widać, jest to moduł świetlny, który ma na sobie zainstalowaną bardzo cienką warstwę z kamienia zerwanego ręcznie ze skały. Pod palcem wyczuwalne są wszelkie zgrubienia, wszelkie te naturalne rzeczy, które tak w kamieniu kochamy. No jest to y, najmniejszy z modułów w naszej ofercie. Tutaj mamy format niecałe sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, więc jest to taki bardzo zgrabny, też najbardziej przystępny cenowo y, moduł z naszej oferty. No ale też nie wszystkie miejsca wymagają od razu odświetlenia całej ściany, gdzieniegdzie wystarczy jakiś detal, czy kilka takich rzeczy umieszczonych u nas w domu, żeby z pewnego mieszkania czy z, z danego wnętrza wyciągnąć bardzo dużo charakteru. Płyty są całkowicie strukturalne i każda z nich jest niepowtarzalna. Oczywiście mamy jakąś wariację wzoru, która się powtarza i która jest w pewien sposób przewidywalna, ale jest jednak ta unikalność i ten całkowicie niepowtarzalny charakter. W naszej ofercie dodatkowo moduły dwukrotnie większe jako solista lub moduły, które łączą się ze sobą szeregowo. Możemy uzyskać efekt płyty nawet sto dwadzieścia na dwieście czterdzieści wykonanej z jednego bloku skalnego, całkowicie naturalnego. Więc tak jak tutaj widzimy, naturalny kamień na module świetlnym Lago. O, jeszcze możemy, jeszcze możemy, pokażemy Państwu regulację temperatury i oświetlenia w tym produkcie. Możemy włączyć całkowicie ciepłe bursztynowe światło. Też możemy regulować jego moc, jego natężenie. Przy bardzo bursztynowym światło, bardzo proszę, o, tu mamy pełne przyciemnienie, więc możecie Państwo sobie stworzyć taki ambientowy klimat bardzo delikatnego wnętrza. Przyjdą, yy, przyjdą do Państwa znajomi, czy też będziecie się, się chcieli troszeczkę zrelaksować i rozluźnić po dniu czy tygodniu ciężkiej pracy. Na pewno z tymi modułami świetlnymi będzie to dużo prostsze. Zapraszamy.